No i co? Bierzemy się za łowienie. Pierwsza w tym roku, no ale który dzisiaj mamy? Ciężarkiem, żeby ten ciężarek nie bezpośrednio... No mamy styczeń, także wiecie. A tu proszę, jak gdzieś tam wyskoczyło. No i popatrzcie, tutaj już w całej okazałości. Zostawcie łapkę w górę, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie zostawić informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle piątek 19, bo weekend zaczyna się w piątek 19 na kanale Łowcy. O, zamarznięte młotko jeszcze. O. Dzień dobry. Nie ściągaj, ja coś. Jak?
No, dopiero zarzuciłem, nie? Bo tutaj na Połańcu jest ograniczenie nocek i dopiero można wędkować.
Od wschodu.
Tak, kalendarzowe.
A, czyli dzisiaj wschód od której? Od 7?
7:30? Jakoś tak.
Aha, no widzisz.
Tak, 7:30, no. Ale tutaj byłem o 7, żeby sobie tutaj już zająć miejscówkę, że tak powiem, ale to była ostatnia.
Co ty mówisz?
Także byłem trochę późno.
<laughs> No niestety, kurczę, nikt nie ma, ale fajnie ten, para się unosi, nie?
W miarę ciepła woda.
Nad wodą. No, no widać.
Ciepła woda, także może będzie fajnie.
Patrzcie, jak paruje.
No i z rana się coś tam pluskało, spławiało, także może jakiś leszczyk wpadnie.
Na pewno wpadnie.
Oby duży. <laughs> Leszcz przewodu.
Ryby, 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 witajcie kochani. Jestem, dojechałem w końcu w ten piękny, słoneczny, ale zimowy dzień. Ręce mi już zamarzły, skostniały, bo dosypałem Jackowi zanęty. Może nie przedłużając, bo liczę, że będzie dużo ryb, także to wam będę nagrywał. Łowimy po jednej wędce. Razem łowimy na białe robaczki, razem stosujemy tą samą zanętę. Jedna wędka dalej, druga bliżej. No i naszym celem jest przede wszystkim leszcz. Chociaż Jacek się zasadził na brzanę królową polskich wód. Szczupak to jest król, a brzana to jest królowa. Jak widzicie, piękne po prostu stanowisko, woda jeszcze paruje, słoneczko już zaczyna wschodzić, coś cudownego. Ostatnie wolne miejsce, ludzie cały czas przyjeżdżają, ale już niestety miejsc brak.
No i co? Bierzemy się za łowienie. Chyba to nie będzie leszcz.
Jak nie? Musi być leszcz.
Nagrywasz? Słuchajcie, znaczy nie, mówię, że ryba jest na 100%, tylko że nie sądzę, że to jest leszcz. Stawiam na brzanę, stary.
A gdzie?
No, muruję mocno, patrz jak muruję.
Gdzie? Gdzie ty byś złowił brzanę, chłopie?
Muruję do dna. Ale się śmiałeś, że założyłem taki długi przypon.
O kur...
Zaraz wam pokażę.
No to metrowy przypon? O ja pierdzielę.
Patrz.
O, brzana, faktycznie.
Brzana.
Jaki koleś.
Widziałeś?
Uwaga, żebym nie wpadł.
A to czuć na tym.
Dobra.
Czuć na kiju, dzięki Jacuś.
Proszę.
O. Mała, ale jednak, nie?
Masz wyhaczacz?
Malutka. Mam.
Dobra.
Metrowy przypon, ale to wypuścimy ją, a później wam ten omówimy. Ale śliczna.
I szybko do wody.
Na dwa robaki białe. Myślę, że będą większe, nie będę z taką małą zdjęcia robił. O.
Piękna. Malutka, piękna królowa, tak?
Tak, królowa.
Dobra.
Przyszła do króla. Podbierakiem ją wypuszczę, nie?
Aha. Albo daję.
Tylko chcę jeszcze do kamery pokazać. Piękna. Pierwsza w tym roku, no ale który dzisiaj mamy? <laughs> Początek, nie?
Tak.
No. Jest. Mistrzostwo. Teraz ty z góry, bo takie mamy trochę stanowisko. Wiecie.
Tylko uważaj tam, bo...
Trzeba naprawdę uważać. O. Tu też ślisko?
Nie, tu już tak, wiesz, sensownie. Tylko potrzymaj ją tak w wodzie, żeby do góry brzuchem nie poleciała. O, dobra, dobra, super, pójdzie.
Pójdzie, pójdzie. Oszołomiona trochę do dna. Żyje. Jest moc. Już mi się podoba. To możemy wracać.
Tak. <laughs>
Ten zestaw wam pokażę, co obiecałem. Póki już ryby nie ma. Widzicie, żyłka główna to jest 28, z tego co pamiętam. Koszyk założony przelotowo na takim klipsie, z tego względu, że z lenistwa po prostu go wypinam, jak kończę łowienie i sobie dopinam taką gramaturę jak potrzeba. Tutaj to jest 80 gram akurat. Jacek chyba też ma taki.
Mhm.
No i ten tu jest zabezpieczony oczywiście jeszcze ciężarkiem, żeby ten ciężarek nie bezpośrednio z węzłem się nie stykał, nie? Z krętlikiem. I do krętlika przypon jackowy od Chińczyka, metrówka.
Takiej długości to jest już żyłka 18 chyba, Jacuś, nie?
16.
16, więc zdecydowanie cieńszy, haczyk dziesiątka i dwa robaki.
Haczyk 10.
Na to była ta pierwsza rybka. Także na razie nic nie zmieniam, to kontynuujemy. <laughs> No i czekamy teraz na Jacka. Wyniki. Wiecie co, postaram wam się nagrać, bo przed chwilą dygnęło. Ojejku, jak się przestraszyłem, a to ktoś z boku zarzucił. Ewidentnie coś przed chwilą skubnęło. Oczywiście tutaj to jest tak, że jak na złość teraz nie skubnie, nie? Ale słuchać odgłosy po bokach, jak wszyscy przerzucają, zarzucają. Taka presja. A ryba i tak bierze. Rybie to nie przeszkadza.
No ba, pewnie. Im więcej, wiesz, jedzenia, tym więcej ryb będzie, nie?
No. No a jak? Fajnie to w ogóle wygląda.
No my o tej porze...
No mamy styczeń, także wiecie.
Gdzie pójdziemy o tej porze na ryby?
No.
Na stawy? Wszystkie zamarznięte. Tylko rzeki zostają.
I niestety większość rzek ma podwyższony poziom wody, tak jak na przykład Wisłok, Wisłoka, to odpada, nie?
Tak. I najlepiej po prostu przy elektrowniach.
Na Wiśle też jest spoko, tylko znowu problem z dojazdem, nie?
Tak.
Błocko straszne.
No tam trzeba by było mieć już terenówkę do offroadu pewnie. Najlepiej, nie?
No.
Najwygodniej, najbezpieczniej.
No i tak, ale jest cudownie. Jest branie. Dobry. Jedną brzankę mieliśmy małą tylko. Coś tak dziubie, nie? Tak, ale jedno takie konkretne było branie i teraz na razie przestój. Słuchajcie, już kamera mi powoli zaczęła zamarzać. A tu proszę, jak ci ściągko skoczyło.
O, duża.
Na razie, nareszcie będzie brzana chyba.
Duża, duża.
Nie, nie, możliwe, bo ona tak bije do dna.
Leszcz.
Leszcz? O zaraz, ale patelnia.
Jaki duży.
Patelnia. No.
O, chodzili.
Widzisz? Znaleźliśmy sposób. Podebrać ci? Piękny.
Tak.
Jaka rakieta.
O ja pierdolę.
Czekaj. Masakra, tutaj można wyciąć. Ale piękny. Czekaj, jeszcze zajdę.
Cześć, cześć, to tam ostrożnie.
No, chycnę się. O, tu już się ślizgawica.
To takiego leszcza nie zrobimy.
O takiego leszcza walczyliśmy. Jest. Ale to z nim to zdjęcie już musimy zrobić.
Ja pierdziule. Ej, może zważymy go?
Och. Masz wagę?
No, znaczy możemy go zważyć.
No. Zważymy.
Piękny.
To trzymaj go.
No. Ale gigant. No ładnie się ten rok zaczął. Warto było czekać, powiem wam. Słuchajcie, zważymy go. Puścić?
No, puść. O tak.
Tutaj będzie tak.
A później zważymy po prostu, ile on tam ma? 2.
2, 2, 8, 5.
No to.
2 kilo 285. Z podbierakiem, nie?
No. Tak, zaraz bez podbieraka. Sam podbierak w zasadzie.
Dobra, jeszcze mierzonko.
50, 49, 50.
No. Pod 50.
No. Taki ładny.
No i popatrzcie. Tutaj już w całej okazałości.
Lechor.
Największy Jacka leszcz. Jesteście świadkami. Oj, obiektyw ochlapał chyba wcześniej.
Ojej, dobra.
I do wody.
To go sru do wody i wpływa dalej.
Popatrzcie.
Warto czekać.
Zanęta leszczowa tylko chciałem dodać. To i leszcz jest.
Płyń. Peniaku. Czekaj, bo...
Nie chcę.
No. Tak.
Pięknie. A, nagrałem fajnie. <laughs> No gratuluję, Jacuś, no nie ma co.
No. Pierwszy tak duży leszcz. Dlatego tu jeżdżę. Po dużego leszcza.
Jeszcze chyba są większe, powiem ci.
Myślę, że tak. A, żółwik. <laughs> Bo leszczowe to.
Mistrz. Mistrzostwo.
No, super.
O Jezu, dalej tu jest ta kropelka. Już czyszczę. Wiecie co, chwilę był przestój. Już tak się zaczęliśmy zastanawiać, co jest nie tak. Stwierdziliśmy, że będziemy częściej po prostu przerzucać, tym samym, żeby donęcić miejscówkę, bo my rzucamy w główne koryto, tam prawie pod drugi brzeg, nie? No i proszę, Jackowi wypadły wisienki, teraz czas na mnie, żeby było sprawiedliwie, nie? Jest zimno, ale rewelacyjnie. No, jeszcze obiecałem wam, że ten podbierak zważymy, żeby zobaczyć <clears throat> ile ten leszcz ważył, nie?
Czyli będzie z półtora kilo.
No, tyle podbierak sam waży, zobaczcie. W takiej samej pozycji.
No. Około 1,5 kilo.
To już by można pojeść tym leszczem.
O, jakby skwierczał.
<laughs>
O ludzie. A niech pływa, kurde, niech rośnie do tych 70.
A jak?
A.
Może się zacięła, nie?
Chyba siedzi, bo to siedzi.
No coś. Tak.
Jest. Nagrało się super. Nie wiem, czy jest. Jest, ale coś chyba mniejszego.
Jest jakaś malutka.
Ale też zdecydowanie delikatniejsze branie było. Co to? Jest.
Leszcz. Chyba.
Powiem wam, że myślałem, że ten przypon Jacka... Myślałem, że ten przypon Jacka jest... To jest krąp chyba.
Krąp, bo oczy.
Krąp, a ugryziony, ale ciepły.
No tak. Ty faktycznie.
Patrz, ugryziony jest tutaj. Krąp.
Nie drapieżnik tutaj już.
Duże. Jak ktoś nie wie, czym się różni, no to zdecydowanie większe oczka ma i te płetwy brązowe, nie?
Tak. No, no.
Boczne. O, tutaj widać, że jest taka płetwa. I nie ma tego śluzu przede wszystkim, nie?
Mhm.
Słuchajcie, rzucę go, bo jest naprawdę ślizgawica się tutaj mega zrobiła. Nie chciałbym skończyć w wodzie, więc puszczam.
Chlub. Nic mu nie będzie.
Nie, no już do większej ryby się jestem w stanie, wiadomo, poświęcę się i wejdę, nie? Ale... No i ten przypon niby szesnastka, a chyba to nie jest żyłka, no, bardzo mocny.
Bardzo mocny.
No i kolejna rybka, Jacuś, 2-1, teraz czas na ciebie.
No.
<laughs> Kochani, zbliża się godzina 12, także będziemy kończyć z dwóch powodów. No w sumie jeszcze byśmy chwilę zostali, ale popatrzcie, co tu się stało. Tu jest takie błoto, że już niestety nie da się chodzić. Odmarzła ta ziemia, wydeptaliśmy trochę z Jackiem. Jest taka ślizgawica, że chyba nawet by nie miało sensu to, gdybyśmy większą rybę złowili, a tylko na większą byśmy chcieli, bo nawet tam nie zejdziemy i jej nie podbierzemy, więc damy sobie siana. No i po drugie trochę jest po prostu zimno. Także kończymy 2-1. Także no udało mi się tym razem mi wygrać, chociaż Jacek będzie na miniaturze zasłużenie, bo takiego patelniaka to rzadko się zdarza jeszcze w tych czasach złowić. Kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie zostawić informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle piątek 19, bo weekend zaczyna się w piątek 19 na kanale Łowcy. Ostatni raz oczywiście na dzisiaj, bo jeszcze tu wrócimy z Połańca. Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.